Jak namówić rodziców na motocykl? Nie jest aż tak niebezpieczny, jak im się wydaje. Kupcie sobie motocykl w wieku osiemnastu lat. Będziecie sprawni fizycznie, będziecie mieli wiedzę o tutaj. Sprzątanie domu lub garażu. Mycie okien. Nadal się nie zgadzają na kupno motocykla. Przyjdzie mój tata. Hej, to w dzisiejszym odcinku jak namówić rodziców na motocykl, czyli coś, co już kiedyś było nagrywane, tylko bardzo, ale to bardzo dawno temu. I jak ja sobie ten film oglądam i go przypominam, to aż łapię się za głowę, bo wtedy jeszcze nie potrafiłem tak płynnie mówić jak teraz. A więc lecimy, oczywiście subik, strzelajcie go, lecimy po sto tysięcy, social media, wbijajcie, bo jest tam inny materiał niż na YouTubie. No i co? Jedziemy z poradnikiem, jak namówić rodziców na motocykl. Zacznijmy od tego, że trzeba rodzicom uświadomić, że motocykl, quad czy też pitbike nie jest aż tak niebezpieczny, jak im się wydaje. Po, w tym celu możecie poszukać wśród swoich kolegów, bliskich z rodziny, kto przewrócił się i rozwalił na na przykład hulajnodze, rowerze, na skateparku na rowerze, na wrotkach, czymkolwiek i wtedy powiedzieć im, że to jest tak samo niebezpieczna zabawka jak wszystkie inne. Na, na moim przykładzie ja rozpieprzyłem się na rowerze trzy razy. Trzy razy się połamałem, a na tym połamałem się tylko raz i to przez moją głupotę, bo porwałem się na głęboką wodę. I widzicie, to nie jest aż tak niebezpieczny sport, jak wszyscy mówią, ponieważ jest to tak samo niebezpieczne jak wszystko, oczywiście w przypadku, gdy robi się to wszystko z głową. Jak już uświadomiliście rodzicom, że nie jest to niebezpieczny sport, a to ich nadal nie przekonuje, to trzeba ich podejść podstępem. Po prostu mówicie im, że kupicie sobie motocykl w wieku osiemnastu lat, bo wtedy już będziecie mogli robić sobie co chcecie. I to powinno ich zachęcić, ponieważ w wieku osiemnastu lat nie kupicie sobie malutkiego motorka pięćdziesiątki, sześćdziesiątki piątki, osiemdziesiątki piątki, tylko polecicie od razu po czterysta pięćdziesiątkę i uwierzcie mi, że jeśli będziecie mieli wtedy styczność pierwszy raz z motocyklem, no to ta moc was pozamiata, więc lepiej uczyć się na mniejszych pojemnościach, tak jak ja zaczynałem, czyli zaczynałem od sześćdziesiątki piątki, potem osiemdziesiątki piątki i dopiero teraz mam wymiarową, co prawda nie za mocny motocykl, czyli sto pięćdziesiątkę. Czyli fajnym podstępem można ich też podejść. To jest druga rzecz, która powinna ich przekonać. Kolejna rzecz, która powinna ich przekonać, czyli to, że nie będziecie całymi dniami siedzieć na komputerze czy też telefonie. Te właśnie dwa narzędzia są zmorą dzisiejszych czasów i przez to, że kupią wam motocykl, no to albo będziecie na nim jeździć i uczyć się jeździć, albo będziecie go naprawiać, ponieważ będzie to najlepiej jak się da zainwestowany czas, ponieważ nie dość, że nauczycie się motoryki, em, s-, będziecie sprawni fizycznie, no to jeszcze będziecie mieli wiedzę o tutaj.
Bo ja na przykład nie mam problemu, żeby rozebrać sobie kapę, czy też wymienić sprzęgło, albo łożyska w kole, czy też cały napęd, albo chociażby zrobić remont silnika, czyli zdjąć cały cylinder, wymienić tłok yy, i złożyć na nowo. Wiem, jaką selekcję sobie włożyć, czy A, czy B. Oczywiście to się sprawdza specjalnymi pomiarami, ale to nie jest ważne, tak? Czyli kolejna rzecz to jest to, że będzie to lepiej zainwestowany czas niż na, na przykład kupienie dziecku nowego iPhone'a piętnaście Pro Ultra Mega Giga Super Plus. Tylko kupienie właśnie takiej zabawki. Co prawda to jest trochę droższe, ale myślę, że warto, warto i jeszcze raz warto. No i ostatnia rzecz, czyli jak już ich przekonaliście, to teraz kasa. Co zrobić z kasą? Przekonajcie ich tym, że będziecie na przykład zmywać naczynia, wyciągać zmywarkę, kosić trawę, myć okna i to wszystko, żeby zarobić sobie na właśnie ten motocykl i żeby oddawać w ratach rodzicom za ten właśnie motocykl pieniądze. Oczywiście pamiętając, że dochodzi do tego jeszcze urodziny, imieniny, gwiazdka, wszystkie święta, więc za to można wyciągać kasy, a wyciągać. Można też oczywiście poprosić oczywiście ukochaną babcię, dziadka, żeby trochę wsparli finansowo. I teraz Wam pokażę, co właśnie można robić. Chociażby jedną z rzeczy, którą możecie im zaproponować, co będziecie robić w domu, to chociażby sprzątanie domu lub garażu, tak jak ja. Zobaczcie. Narobiło się nam tutaj trochę syfu, więc trzeba to posprzątać, tak? Bardzo ładnie tutaj zmiatamy. Cyk. Żeby nie żyć w syfie po prostu. No. Mamy posprzątane, to lecimy dalej. Kolejną rzeczą, którą możecie sobie zarobić, no to na przykład mycie okien. Jak widać, prosta, przyjemna i szybka sprawa, tak? Warto użyć jakiejś dezynfekcji, jakiegoś tego do szyb, żeby było dobrze, żeby było ładniej, żeby mama była zadowolona, tak? Oczywiście trzeba też robić tak, żeby zrobić, a się nie narobić. Jedziemy dalej.
E, synek, a ty wiesz, że kosiarkę to trzeba podłączyć, nie?
No wiem, ale to sobie dodam najwyżej, jak będę montował. Kolejną rzeczą, którą możecie zarobić i zapunktować u rodziców, jest to koszenie trawy kosiareczką, tak? Jest to już trochę mniej przyjemna robota niż mycie okien, ale robota to robota. Trzeba ją zrobić. Proste. Jedziemy. Włączamy i jedziemy. I taka robota.
Dobra, wyszło git. Kolejną rzeczą, jak, którą możecie pomóc rodzicom i zarobić przy tym, no to jest to wyprowadzenie zwierzaków. Albo ma, jeśli macie kota, psa, nie wiem, świnkę morską, cokolwiek, nie? Możecie wyprowadzić na spacer, więc co? Fifuś, wychodzimy na ogród. No i co by tu dużo mówić, siano samo leci. No brawo. No i takim akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Myślę, że dowiedzieliście się perfekcyjnie, jakimi argumentami przekonać rodziców do kupna motocykla, a także jak na niego zarobić i to jest najważniejsze. A jeśli wasi rodzice nadal się nie zgadzają na kupno motocykla, no to dawajcie znać w komentarzach i wtedy przyjdzie mój tata. Tata, który jak ja miałem lat chyba siedem czy tam sześć, kupił mi pierwszy motocykl i nie była to zła decyzja, wytłumaczy co i jak. I wtedy będziecie mogli zaprosić swoich rodziców do oglądania tamtego materiału i wtedy tata wam powie i przekona, myślę, że stuprocentowo przekona waszych rodziców, żeby kupić wam motocykl, żeby pozwolić wam na kupno motocykla. Jeśli taki film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Strzała!